Vastly risk uh, is the condition of there being life.
Walentynki, święto złamanych serc. Dlaczego każdy w ten dzień niby kocha Walentynki, święto złamanych serc. Dlaczego każdy w ten dzień niby kocha mocniej? Czym ten dzień się wyróżnia od pozostałych? Jeżeli kochasz tą jedną osobę, to kochaj ją cały rok, całe życie, cały czas. Całe życie, cały czas. Osoba ze złamanym sercem przeżywa ten dzień jeszcze mocniej. Gdzie nie popatrzy, gdzie nie pójdzie, to widzi tylko zakochane pary, a ciągle myśli o miłości, którą ma w sercu. Nie chciałbym być na ich miejscu.
Którą ma w sercu.
Takich osób jest bardzo dużo, oni by chcieli przespać ten dzień, żeby nie widzieć, jak inni kochają się. To potrafi dobić, jeżeli masz naprawdę złamane serce w ten dzień, to żyjesz w udręce. To potrafi dobić, jeżeli masz naprawdę złamane serce w ten dzień, to żyjesz w udręce. Najgorsze w taki dzień są rozstania. Dlaczego nie możesz poczekać z tym do następnego spotkania? On jedzie do ciebie sto kilometrów, a jedyne co dostaje to rozstanie. I niby te uczucia, co były między wami, to znikną w ułamku sekundy. Przez cały czas było wszystko dobrze, dogadywaliście się wspaniale. Chciałaś, żeby on został twoim mężem, tyle razy mu powtarzałaś, że nie wiedziałaś, że można kochać tak mocno. A co się zmieniło, że powiedziałaś mu, że to koniec? Tyle razy mu powtarzałaś, że nie wiedziałaś, że można kochać tak mocno. A co się zmieniło, że powiedziałaś mu, że to koniec?